Nazywam się Joanna Wiśniewska, jestem psychologiem w podejściu skoncentrowanym na rozpoznaniu. To jest mój kanał Psychologia Bycia. Zapraszam Państwa do wysłuchania kolejnego odcinka mojego podcastu. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie emocjom. Emocje charakteryzują się tym, że pojawiają się nagle i zawsze łączą się z pobudzeniem, np. gniew, lęk, wzruszenie, trema. Procesy emocjonalne to część procesów psychicznych, które poznaniu i czynnościom podmiotu nadają jakość oraz określają znaczenie, jakie mają dla niego, będące źródłem emocji przedmioty, zjawiska, inni ludzie, a także własna osoba, czyli my sami. Mogą osiągnąć dużą intensywność, ale w odróżnieniu od uczuć, które cechuje stałość, emocje mają charakter przejściowy. Emocje to świadome lub nieświadome, silne, względnie nietrwałe, gwałtowne odczucia, tak zwane stany afektywne, o silnym zabarwieniu, mam tu na myśli stopień nasilenia, i wyraźnym wartościowaniu, czyli znak pozytywnym lub negatywnym, poprzedzone jakimś wydarzeniem i ukierunkowane. Emocje same w sobie nie są negatywne czy nieprzyjemne, jak nazywa się je, przyjmując inną klasyfikację, wówczas stosuje się odpowiednie określenia przyjemne, nieprzyjemne, mają jedynie taki znak, stąd też nie ma emocji złych. Wszystkie emocje są potrzebne i wszystkie mają ogromne znaczenie dla zachowania zdrowia i rozwoju psychospołecznego człowieka. Każdy z nas ma prawo i powinien otwarcie wyrażać swoje emocje. Oczywiście z czasem uczymy się je regulować. Najpierw emocje trzeba zaakceptować, niezależnie od stopnia ich nasilenia czy znaku. Następnie odczuć, jest to już wyrażenie na poziomie wewnętrznym, czyli w sobie, i dopiero teraz może nastąpić ich uwolnienie, czyli wyrażenie na zewnątrz, ekspresja. Emocje są potrzebne i ważne, a podział na pozytywne i negatywne jest tylko nadaniem im znaku, który jest istotny w procesie diagnozy zaburzeń emocjonalnych. Postawienie diagnozy wymaga również oceny stopnia nasilenia czynników wywołujących, jak również następstw pojawienia się danych emocji. Emocje stają się rezultatem działania takich czynników jak np. nowa nieznana sytuacja, niepowodzenie czy przeciwnie osiągnięcie sukcesu. Więcej o tym i o podziale emocji powiem w dalszej części. Charakterystyczne dla emocji pozytywnych jest wzbudzenie tendencji do podtrzymywania danej aktywności lub określonego kontaktu z sytuacjami, przedmiotami, które te emocje wywoływał. W pewnych okolicznościach gotowość do wykonywania czynności może spadać, a dzieje się tak, kiedy czynność ta wymagała trudu, pokonania niebezpieczeństw lub wiązała się z groźbą niepowodzenia. Wówczas człowiek nie chce ponownie wykonać tej czynności, choć zakończyła się ona sukcesem. Podobnie dzieje się, kiedy pozytywna emocja jest efektem czynności przynoszących nasycenie. Spadek gotowości do powtórzenia tych czynności jest jednak krótkotrwały, gdyż gdy minie nasycenie, tendencja do ich powtórzenia powróci. Emocje negatywne mają za zadanie sprowokować jednostkę do przerwania aktywności. Negatywne emocje w rozumieniu znaku, czyli te o ujemnym znaku. Następuje przerwanie aktywności, która stała się ich przyczyną, bądź przerwania kontaktu ze źródłem. Mogą one zwiększać motywację do kontynuowania wysiłków, a wiąże się to z faktem, że przeszkody lub niepowodzenia stwarzają zagrożenie dla samooceny. Jeżeli powtarzanie prób nie usuwa przeszkody lub jednostka uzna, że nie może tej przeszkody pokonać, wówczas spada pobudzenie i pojawia się niechęć do danej czynności. Emocje o ujemnym znaku mogą trwać przez pewien czas, nawet gdy ich przyczyna straci swoją moc oddziaływania. Na przykład urazy psychiczne powstałe w wyniku traumatycznych wydarzeń w życiu człowieka. W niektórych przypadkach zagrożenie może być źródłem emocji pozytywnych, jeżeli człowiek stwierdzi, że jest w stanie nad nim zapanować. To ewentualny sukces przyniesie wiele satysfakcji. Zdarza się też tak, że dana czynność wywołuje równocześnie emocje zarówno przyjemne, jak i nieprzyjemne. W takiej sytuacji zachowanie jednostki staje się niejednoznaczne, a czynność jest wykonywana powoli, niekonsekwentnie, może temu nawet towarzyszyć wzrost pobudzenia emocjonalnego i nie jest jasne, o co danej osobie wówczas chodzi. Jeśli zbyt często odczuwamy sprzeczne stany emocjonalne, mogą wystąpić zaburzenia osobowości lub nawet funkcji narządów wewnętrznych, jak na przykład w histerii. Na emocje składają się trzy odrębne składniki: wyraz mimiczny, pobudzenie fizjologiczne i subiektywne doznanie. Tak więc stany emocjonalne wiążą się bardzo silnie z uczuciami i myślami, jak również z różnymi zjawiskami.
między innymi temperamentem, osobowością, nastrojem czy motywacją. Ukierunkowują one określone reakcje, jak na przykład ciekawość może stać się początkiem czynności badawczych. Strach często prowadzi do ucieczki bądź zahamowania, znieruchomienia. Gniew, złość, wściekłość pobudzają do ataku fizycznego lub i słownego. Wstręt, odraza skłania do odsuwania od siebie lub utrzymywania większego dystansu, a nadzieja wywołuje zachowania, które przybliżają jej spełnienie. Wszystkie emocje, jakie odczuwasz, są potrzebne i coś ci mówią o tobie samym, o twoim charakterze, potrzebach, marzeniach, wartościach, o sytuacji, w jakiej jesteś. Jeśli coś jest dla nas ważne, wartościowe, zawsze wywołuje emocje, jak również o otoczeniu, w którym się znajdujesz, ludziach, miejscu, okolicznościach, czasie. Nie tłum i nie blokuj emocji. Nie spychaj ich głęboko do wewnątrz. To nie pomoże. Nie jest to sposób poradzenia sobie z trudnościami. Jest to tylko jeden z mechanizmów obronnych, który z czasem staje się twoim wrogiem, a nie sprzymierzeńcem. Po drugie, jeśli zbyt długo i głęboko spychać będziesz swoje emocje do wewnątrz, to skumulujesz ogromne napięcie w ciele. Będziesz podatniejszy na choroby, a twoje sposoby radzenia sobie ze stresem i trudnościami zaczną być nieefektywne. Pojawią się liczne kryzysy, mogą wystąpić zaburzenia psychosomatyczne, depresyjne i lękowe, a nawet zaburzenia osobowości. Blokowanie emocji niczemu nie służy. Może spowodować wyniszczenie organizmu, zarówno psychiczne, jak i fizyczne, bowiem każda emocja daje nam wyraźną informację na temat naszych potrzeb i wartości. I dlatego tak ważna jest ich właściwa identyfikacja. Emocja to informacja, najczęściej o naszych potrzebach i wartościach. Ich właściwe rozpoznanie to identyfikacja, czego nam brakuje, czego potrzebujemy. Pomaga nam dobrać właściwy sposób poradzenia sobie z trudnością, uzewnętrznienia emocji i poziomu ich regulacji. Tak więc identyfikacja to tak naprawdę rozpoznanie kryjących się za odczuwanymi w danej chwili emocjami niezaspokojonych potrzeb i wartości. Stany emocjonalne są wywoływane przez dwa rodzaje czynników. Zewnętrzne są to wszystkie zdarzenia, jakie się nam przytrafiają, i wewnętrzne są nimi nasze wspomnienia, czyli pamięć o wydarzeniach, wyobrażenia czy fantazje. Gdy nasze emocje są wynikiem fantazji, nie są prawdziwe, tylko odrealnione. Tak jak w przypadku lęku, trzeba sobie nauczyć się z nimi radzić. A w sytuacjach trudnych warto sięgnąć po pomoc specjalisty.
Emocje nie są uniwersalne, dlatego każdy człowiek różni się poziomem ich odczuwania, nazywania i wyrażania. Rozumienie doświadczanych stanów emocjonalnych, mechanizmu ich regulacji i umiejętne radzenie sobie z nimi jest jednym z podstawowych elementów zdrowia psychicznego. Emocje, jakie odczuwasz, najpierw nazwać, czyli rozpoznać, zidentyfikować, potem zaakceptować wszystkie, niezależnie od ich znaku, zwłaszcza te trudne, a następnie uzewnętrznić, niech to będzie ekspresja i wyrażenie w taki sposób, który będzie dla Ciebie najlepszy. Ta ekspresja powinna być tylko Twoja, oczywiście w odpowiednim czasie wyrażona. Jak w ogóle nauczyć się sobie radzić z emocjami, opowiem za chwilkę. W pracy z emocjami najbardziej sprawdzają się techniki, które są z jednej strony wglądowe, a z drugiej uzewnętrzniające. W tym wypadku najlepiej jest prowadzić dziennik, zapisywać, kiedy doświadczam danej emocji, jakie odczucia w ciele temu towarzyszą, czy jest ktoś ze mną, czy jestem sam. Nazywamy tą emocję, określamy jej intensywność, określamy bodźce, jakie temu towarzyszą, wszystkie te słuchowe, wzrokowe, zapachowe, dotykowe, po prostu wszystko, co może mieć znaczenie. I taką obserwację prowadzimy codziennie. Ułatwi nam to z czasem dostrzeganie momentu, w którym pojawiają się sytuacje trudne, a to jest dobry materiał do pracy nad funkcją regulacji emocji. Technika skalowania jest to technika, którą można pracować w różnych sytuacjach, natomiast w przypadku emocji służy ona określeniu intensywności, czyli stopnia nasilenia danej emocji, co jest bardzo istotne w przypadku różnych zaburzeń. I warto sobie taką skalę również prowadzić w momencie obserwowania codziennego emocji. Może to być skala od 0 do 10, bądź od 1 do 10, może być od 0, 1 do 100. Określamy, z jaką intensywnością dana emocja pojawiła się tego dnia, którego zapisuję wszystkie okoliczności pojawienia się tej emocji i wszystkie rzeczy, które mogą być istotne, o czym już wcześniej wspomniałam. Jest to jedna z moich ulubionych technik pracy, którą często stosuję i która naprawdę daje fajne efekty. O dzienniku obserwacji mówię Państwu również w odcinku dotyczącym kryzysu, natomiast tam pełni on nieco inną rolę. Na dziś to już wszystko. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, udostępniania. Zachęcam też do pisania komentarzy. Dziękuję.